Gość zza oceanu, Marek Wałkuski, korespondent Polskiego Radia w Waszyngtonie. Dzień dobry, witaj.
Witam serdecznie.
Powiedz na początek, czy Biały Dom boi się wojny w Europie?
Biały Dom obawia się wojny, choć nie przewiduje, że może ona nastąpić w najbliższym czasie. Natomiast Amerykanie, amerykańska administracja na tyle poważnie traktuje taką obawę, że Joe Biden przy każdej okazji ostrzega Putina, ostrzega Rosję, że Stany Zjednoczone będą bronić każdego centymetra kwadratowego terytorium NATO. To jest bardziej obawa perspektywiczna, dotycząca najbliższych kilku lat. Tutaj nikt nie spodziewa się szybkiego ataku na którejś z krajów członkowskich NATO. Natomiast no, jest takie, takie poczucie, czy taka świadomość, że Rosja nie zatrzyma się na Ukrainie. To bardzo często powtarza Biden, bardzo często powtarzają to przedstawiciele Białego Domu, że nie zatrzyma się na Ukrainie, że celem Rosji jest odzyskanie wpływów w całej Europie Środkowo-Wschodniej.
Wiadomo, że w zainteresowaniu Rosji leży także Polska. Polska wizyta, wizyta prezydenta Andrzeja Dudy i premiera Donalda Tuska w Waszyngtonie. Czy to będzie kwestia wejścia do NATO, rocznicy wejścia do NATO, czy to jest po prostu jakaś kurtuazyjna wizyta, a może jednak coś więcej?
To nie jest tylko dwudziesta piąta rocznica wstąpienia Polski do NATO. To zwykle nie jest wystarczający powód, żeby zaprosić przedstawiciela innego państwa do Białego Domu. Tych powodów jest więcej. Po pierwsze, Amerykanie od początku rządu Donalda Tuska chcieli zaprosić go do Białego Domu. Ja tu słyszałem od przedstawicieli administracji, że tak, że do takiej wizyty prawdopodobnie dojdzie. Tym bardziej, że mamy w tej chwili prezydenta i premiera z dwóch obozów politycznych, a kompetencje premiera są bardzo duże, czy w kwestiach obrony, czy w kwestiach energetyki. Poza tym Joe Biden nawet w rozmowie ze mną podczas przed odlotem Marine One z Białego Domu przyznał, że jest zadowolony z tego, że w Polsce nowy polski rząd jest bardzo proeuropejski. Natomiast Amerykanie nie chcieli tworzyć kontrowersji, dlatego że wiadomo było, że gdyby zaprosili do Białego Domu tylko premiera Tuska, no to w Polsce doszłoby do kontrowersji, do awantury politycznej wręcz, czego Amerykanie absolutnie nie chcą robić, tym bardziej, że doceniają rolę prezydenta Dudy w kwestii wojny na Ukrainie czy sojuszu transatlantyckiego. W związku z tym właśnie taką formułę wybrano, żeby i prezydent, i premier zagościli tutaj w Białym Domu. No ale to też się wpisuje właśnie w szerszy kontekst, od którego zaczęliśmy, czyli sprawa Ukrainy, sprawa NATO. Biden chce, żeby wybrzmiała ta kwestia podczas tej rozmowy, tym bardziej, że Polska jest znakomitym sojusznikiem, bo wydajemy cztery procent, prawie cztery procent na obronność, bardzo wspieramy Ukrainę, sprawa przyjęcia przez Polskę uchodźców, także jesteśmy znakomitym przykładem, żeby to przesłanie Bidena, że Ameryka ma znakomitych sojuszników, że Biden odtwarza te sojusze, że jest wierny tym sojuszom, żeby to przesłanie wzmocnić.
No to wiemy już, jak w takim razie patrzy na to Biały Dom, ale powiedz, jak patrzą na to twoi koledzy z branży? Czy to rzeczywiście dla amerykańskich mediów jest jakieś wydarzenie? Mówię tutaj o wizycie prezydenta i premiera. Czy może jednak odbierane jest to tak, że przyjeżdża po prostu taki ubogi krewny z Europy?
No nie. Amerykańscy dziennikarze wiedzą oczywiście o tej wizycie. To nie jest tak, że w tej chwili wszyscy mówią, że czy dyskutują o tym, jak ona będzie wyglądała. Na razie zresztą nie ma tych planów. To jest jeszcze za wcześnie. Natomiast bez wątpienia, kiedy do niej dojdzie, zostanie ona odnotowana. Tym bardziej, że w Stanach Zjednoczonych w tej chwili toczy się zażarta dyskusja o pakiet pomocy dla Ukrainy. Mamy część republikanów w kongresie, którzy blokują ten pakiet. Mamy Donalda Trumpa, który według Białego Domu, według Bidena i według wielu komentatorów podważa fundamenty Sojuszu Transatlantyckiego. W związku z tym na pewno ta wizyta będzie uważnie obserwowana.
O tym Trumpie porozmawiamy za chwilę, natomiast jeśli chodzi o samą wizytę, rozumiem, że tutaj nie są jeszcze znane szczegóły. Czy być może będąc bardzo blisko Białego Domu, a nawet w Białym Domu, wiesz już coś na temat tej wizyty? Czy to będą spotkania robocze, czy raczej konferencje prasowe, uśmiech, wspólne zdjęcia i shake handy?
Na razie nie ma wypracowanej formuły tej wizyty. Prace nad tym, jak ona ma wyglądać, trwają. E, oczywiście możliwa jest wizyta e, czysto robocza. Takie zdarzają się tutaj w Białym Domu, kiedy przywódca e, zagraniczny po prostu przyjeżdża, jest spotkanie w gabinecie owalnym, trwa to godzinę i opuszcza Biały Dom. Natomiast możliwa jest większa ranga tej wizyty. Myślę, że Amerykanie będą chcieli taką rangę nadać. Może nie jest to wizyta państwowa, będzie ona miała bardziej charakter roboczy, ale myślę, że administracja amerykańska będzie chciała, żeby ten silny głos poparcia dla NATO, wsparcia dla Ukrainy, czy pokazania Polski jako takiego bliskiego, dobrego sojusznika, którego warto w razie czego bronić. Myślę, że Biały Dom będzie chciał, żeby ten głos wybrzmiał. Natomiast pamiętajmy o tym, że tu w Białym Domu dwa tygodnie, bo jeszcze mamy dwa tygodnie, ponad dwa tygodnie do tej wizyty, to jest wieczność. W związku z tym o szczegółach będziemy mówić tuż przed wizytą.
To w takim razie o szczegółach tuż przed wizytą, a teraz wróćmy do Donalda Trumpa, o którym już wspomniałeś. Tutaj w Europie ogromne poruszenie po jego słowach, zwłaszcza po zachętach w stronę Władimira Putina, by atakował te kraje, które nie wpłacają określonej liczby pieniędzy, określonego procenta P K B, jeśli chodzi o obronność. A jak to odbierane jest w Stanach Zjednoczonych? Czy to jest po prostu taka ostra, typowa amerykańska kampania? Czy tam też te słowa wywołały oburzenie?
To zależy, kogo zapytać. Wielu republikanów, tak jak zresztą niektórzy polscy politycy, mówią, że a to jest tylko retoryka Trumpa, Trump nie jest zawodowym politykiem, w związku z tym nie zawsze formułuje swoje poglądy w taki sposób, jak to robią światowi przywódcy, że ta wypowiedź została wyrwana z kontekstu, bo tak naprawdę Trump się przechwalał tym, że de facto szantażował kraje NATO, by wpłacały więcej do sojuszu i taki efekt, czyli zamierzony efekt osiągnął. Demokraci, Biały Dom szczególnie bardzo ostro zaatakował Trumpa, mówiąc o tym, że jest to podważanie fundamentu Paktu Północnoatlantyckiego, czyli artykułu piątego, w którym nie ma zapisu, że będzie to uznaniowe, czy sojusznicy będą bronić tego kraju, czy nie. Nie jest to uzależnione od wysokości wpłat na, czy, czy wydatków na obronność. Jeśli chodzi o te odpowiedzi, czy sugestie, że ta wypowiedź została wyrwana z kontekstu, po części tak, ale jeżeli popatrzymy na szerszy kontekst, no to jest wyraźny powód do zaniepokojenia. Po pierwsze dlatego, że Donald Trump nie kryje, że sprzeciwia się dalszemu finansowaniu e, Ukrainy. E, Jego doradcy, jego syn e, jasno i wprost i publicznie od pewnego czasu mówią, że należy odciąć e, wsparcie Ukrainy, że jeśli Donald Trump zostanie prezydentem, to następnego dnia pieniądze amerykańskie przestaną na Ukrainę płynąć. No to oznacza de facto porażkę Ukrainy. Mamy cały kontekst, ros- kontekst rosyjski, jeszcze od kampanii wyborczej, czyli kontakty sztabu Donalda Trumpa z Rosjanami, czy fakt, że Trump nie krytykuje nawet teraz po śmierci Nawalnego Putina. Więc to wszystko, czy na przykład wypowiedzi byłego doradcy do spraw bezpieczeństwa narodowego Donalda Trumpa, Johna Boltona, który mówi, że w pewnym momencie w trakcie swojej prezydentury Trump był bardzo bliski wycofania Stanów Zjednoczonych z NATO. Więc jeżeli wpisze się to, tę wypowiedź Trumpa w ten szerszy kontekst, no to rzeczywiście są powody do obaw.
No my tutaj się absolutnie elekcji Donalda Trumpa w Europie obawiamy. Dużo jest dyskusji na ten temat. A powiedz, czy, co, co w ogóle Amerykanów, czy Amerykanów w ogóle obchodzi sytuacja w Europie, jeśli chodzi o wschodnią flankę NATO, o Ukrainę? I pewnie usłyszę odpowiedź, że zależy kogo zapytać, czy zwolenników republikanów, czy może elektorat demokratów.
Oczywiście w trakcie amerykańskiej kampanii wyborczej, bo z taką już mamy do czynienia, najważniejsze są, są kwestie gospodarki amerykańskiej, inflacja, ceny benzyny i tak dalej. Ale sprawa wojny na Ukrainie i przez to Europy, NATO, wschodniej flanki NATO jest oczywiście obecna w amerykańskiej debacie politycznej i to w zaskakująco silny sposób, zarówno po stronie republikanów, jak i po stronie demokratów.
To poparcie dla Ukrainy, które na początku było bardzo duże, niestety stopniało. W dużym stopniu za sprawą byłego prezydenta Donalda Trumpa i jego otoczenia, bo jak pamiętam, kiedy rosyjskie czołgi wjeżdżały na Ukrainę, to właściwie prawie cała Ameryka była po stronie Zełenskiego, po stronie Ukrainy. Natomiast z czasem tych głosów krytycznych wobec Ukrainy, krytycznych wobec Zełenskiego ze strony otoczenia Donalda Trumpa, czy tego ruchu MAGA, Make America Great Again, związanego z byłym prezydentem Stanów Zjednoczonych, było coraz więcej. No i ten sceptycyzm zaczął narastać. Do tego dochodzi fakt, że no w tej, w tym pojedynku z Putinem pośrednio na Ukrainie, no Ukraina nie odnosi zwycięstw, w związku z tym wielu Amerykanów, szczególnie właśnie zwolenników Partii Republikańskiej, mieszkających gdzieś tam na amerykańskiej prowincji, mówi, no wydaliśmy sto miliardów dolarów, teraz mamy wydać następne pięćdziesiąt miliardów, a nie widać końca tego konfliktu. W związku z tym e, rzeczywiście jest to temat amerykańskiej debaty publicznej, tym bardziej, że został on także połączony z kryzysem na amerykańskiej granicy. Republikanie mówią, dlaczego mamy zajmować się granicą Rosji z Ukrainą, a nie zadbamy o granicę Stanów Zjednoczonych z Meksykiem e, i tą falą nielegalnej imigracji. Oczywiście jest w tym trochę hipokryzji, sporo hipokryzji, dlatego że niedawno Amery- Republikanie zresztą na polecenie Donalda Trumpa zablokowali taki pakiet pomocy dla Ukrainy, Izraela, e, Tajwanu i dla, na wzmocnienie ochrony e, amerykańskiej południowej granicy. No ale jednak jest to tematem Ameryka- dyskusji Amerykanów, jest to tematem kampanii wyborczej. No i niestety stało się przedmiotem politycznego sporu i wyraźnego podziału między republikanami a demokratami. Przewodniczący Izby Reprezentantów Mike Johnson, który jest w stałym kontakcie z byłym prezydentem Donaldem Trumpem, nie dalej jak dwa dni temu był w Mar-a-Lago i opublikował zdjęcie razem z byłym prezydentem, nie chce nawet poddać projektu wsparcia dla Ukrainy pod głosowanie. No a amerykańskie procedury parlamentarne są takie, że jeśli tego nie zrobi, no to bardzo trudno, nawet jeśli w, w kongresie jest większo- poparcie większości dla takiego pakietu, no to bardzo, bardzo trudno jest taki pakiet uchwalić.
Teraz muszę trochę odwołać się do tego, do twoich odczuć, kiedy tak nasłuchujesz o tym, co mówi się w Białym Domu, co mówią też amerykańscy dziennikarze, to nie masz trochę wrażenia, że skuteczność artykułu czwartego i piątego Traktatu Północnoatlantyckiego, mówię tutaj o bezpieczeństwie, zależy trochę od tego, kto zasiada w gabinecie owalnym?
No, różnica jest wyraźna. Donald Trump mówi, jak nie zapłacicie, to mogę was nie bronić. I Joe Biden, który mówi, że będę bronił każdego centymetra terytorium NATO. Putin, nie waż się nawet myśleć o agresji na NATO. Więc z punktu widzenia Putina różnica jest ogromna. Oczywiście nikt tu nie spodziewa się, że Trump wycofa Stany Zjednoczone z NATO, kiedy zostanie prezydentem, ale obawy są nawet wśród amerykańskiej klasy politycznej na tyle poważne, że Kongres uchwalił specjalną ustawę, która uniemożliwia prezydentowi jednostronne wycofanie się z Paktu Północnoatlantyckiego. E, oczywiście prezydent Stanów Zjednoczonych może blokować pomoc dla Ukrainy, może paraliżować NATO, więc e, oczywiście e, jest tak, że nawet przy tych przepisach, nawet przy tym formalnym zakazie wycofania Stanów Zjednoczonych z NATO, sojusz może zostać osłabiony. Oczywiście tu znowu mamy do czynienia z taką sytuacją, że zależy kogo zapytać. Demokraci uważają, że jest to poważne zagrożenie i dla Stanów Zjednoczonych, uderzenie w amerykańskie interesy, uderzenie w Sojusz Północnoatlantycki. Z kolei republikanie mówią, że to jest tylko taktyka Trumpa, że to jest tylko próba wymuszenia tego, żeby kraje europejskie zwiększyły wydatki na obronę.
Cały czas rozmawiamy trochę o jakby zagrożeniu ze strony Donalda Trumpa. A jakie są nastroje w Stanach? My w ogóle wiemy, że Trump jednak jest na tej fali wznoszącej i on jest bliżej wygrania tych wyborów prezydenckich?
Ja bym powiedział, że jest pół na pół. W tej chwili sondaże pokazują minimalną przewagę Donalda Trumpa, co jest to tyle niepokojące dla obozu Joe Bidena, że cztery lata temu, kiedy minimalnie wygrał wybory prezydenckie, na tym etapie sondaże pokazywały kilkuprocentową przewagę Bidena. Mówię o średniej sondaży, bo oczywiście są takie, które pokazują przewagę Bidena, są takie, które pokazują niewielką przewagę Trumpa, są takie, które pokazują dużą przewagę Trumpa. No ale rzeczywiście w obozie demokratów jest zaniepokojenie. Dla wielu Amerykanów problemem jest wiek obecnego prezydenta. On ma w tej chwili osiemdziesiąt jeden lat. Amerykanie myślą nie tylko o tym, co będzie za rok, kiedy będzie ewentualnie zaprzysiężony na kolejną kadencję, ale także przez kolejne cztery lata, no bo wtedy kończąc swoją prezydenturę miałby osiemdziesiąt sześć lat, no to już jest wiek zaawansowany. Trump jest niewiele młodszy, ale on nie jest postrzegany w taki sposób jak Biden. On jest uważany za bardziej energicznego, dynamicznego polityka. W związku z tym, jeżeli zapytać ekspertów, czy popatrzeć na sondaże, no to rzeczywiście każdy scenariusz w tej chwili jest możliwy. Możliwe jest zwycięstwo Bidena, możliwe jest zwycięstwo Trumpa. Natomiast pamiętajmy, do wyborów jeszcze jest ponad pół roku, a to jest, jak mówiłem, to w Białym Domu dwa tygodnie to jest wieczność, w amerykańskiej polityce sześć miesięcy to również jest wieczność.
Ty właśnie jesteś w Białym Domu, w sali konferencyjnej Białego Domu, to porozmawiajmy trochę teraz o tobie. Jesteś jednym z niewielu ludzi, z niewielu Polaków, którzy mają w ogóle dostęp do Białego Domu. Jak to jest być w Białym Domu?
Dziennikarzy polskich, którzy mogą tutaj wchodzić, którzy mają stałe akredytacje, jest więcej, natomiast rzeczywiście jestem jedynym polskim dziennikarzem w ścisłym korpusie prasowym Białego Domu, w pulu prasowym prezydenta Stanów Zjednoczonych, co oznacza, że e, jestem w gabinecie owalnym przy okazji wizyt zagranicznych przywódców, e, że mogę w czasie briefingów zadawać pytania e, rzecznice Białego Domu, która stoi przy tym podium, czy Johnowi Kirby, rzecznikowi Rady Bezpieczeństwa Narodowego Białego Domu. Joe Biden mnie rozpoznaje, stąd łatwiej mi jest e, zadawać mu pytania, e, czy podczas różnych wydarzeń w Białym Domu, czy podczas e, rozmów z dziennikarzami przed odlotem. Każdego dnia, kiedy przychodzę tu do Białego Domu, a jestem tu prawie codziennie, mam takie poczucie, że jeszcze kilka lat temu sprawy polskie praktycznie nie były tutaj obecne. Żeby uzyskać stanowisko strony amerykańskiej, czekaliśmy na jakiś komunikat Departamentu Stanu albo na możliwość zadania pytania na briefingu w Departamencie Stanu. Natomiast teraz, dzięki obecności mojej, ale także moich kolegów, właściwie sprawy polskie, sprawy Ukrainy, sprawy naszego regionu, sprawy Europy są na stałe obecne w debacie amerykańskiej. Słyszą pytania dotyczące Polski amerykańscy dziennikarze, dotyczą, czy dotyczące Ukrainy, czy dotyczące Nord Stream dwa. Także mam takie poczucie, że dzięki obecności, stałej obecności blisko amerykańskiego prezydenta w korpusie prasowym Białego Domu, sprawy polskie są znacznie bardziej wyeksponowane zarówno wśród amerykańskich dziennikarzy, jak i administracji.
Mówisz, że Joe Biden, że Joe Biden cię rozpoznaje. W takim razie zastanawiam się, nie wiem, czy możesz to ocenić. Czy łatwiej jest zadać pytanie bezpośrednio prezydentowi Stanów Zjednoczonych, największego światowego mocarstwa, czy na przykład prezydentowi Andrzejowi Dudzie?
Ja nie wiem, jak trudno jest zadać prezydentowi Dudzie pytania, natomiast z Joe Bidenem jest tak, w odróżnieniu zresztą od Donalda Trumpa, bo on był oczywiście krytykowany za wrogi stosunek do mediów. To były takie antagonistyczne relacje między Trumpem a dziennikarzami, ale on potrafił, wychodząc z gabinetu owalnego, idąc do helikoptera Marine One, przez dwadzieścia albo trzydzieści minut odpowiadać na pytania dziennikarzy. Dostęp do Joe Bidena jest trochę trudniejszy. On nie zawsze się zatrzymuje przy dziennikarzach, zwykle to jest jedno, dwa, trzy pytania. Rzadko organizuje konferencje prasowe, Wiem, więc w tym sensie to nie jest tak, że właściwie każdy w każdej chwili może mu zadać pytanie. No ale rzeczywiście jest tak, że ponieważ dziennikarze zawsze są przy prezydencie Stanów Zjednoczonych, pól prasowy towarzyszy prezydentowi, kiedy idzie do koś- jedzie do kościoła, kiedy idzie na spacer, kiedy idzie do restauracji, kiedy odlatuje helikopterem Marine One. Dziennikarze są na pokładzie Air Force One. W związku z tym tych okazji do zadawania pytań prezydentowi Stanów Zjednoczonych jest bardzo, bardzo dużo. No i cieszę się, że od czasu do czasu takie okazje mam również ja.
No ale rozmawiasz na pewno też z dziennikarzami ze Stanów Zjednoczonych. No siłą rzeczy pracujecie w jednej branży. Jakie ty pytania, jakie ty opinie o naszym kraju, o naszym regionie, o Europie słyszysz najczęściej z ust amerykańskich dziennikarzy?
No, wbrew temu, co niektórzy mówią, że Polska ma złe notowania wśród Amerykanów, że jesteśmy uważani za współwinnych Holokaustu, że jesteśmy krajem zacofanym. Ja mam bardzo dobre opinie na temat te, tego, słyszę bardzo dobre opinie na temat Polski, na temat, szczególnie ostatnio, po tym jak Polska zachowała się w sprawie konfliktu na Ukrainie. Amerykanie przychodzili do mnie, amerykańscy dziennikarze i przedstawiciele administracji, gratulowali mi, dziękowali mi. Ja oczywiście mówiłem, że to nie jest moja zasługa, tylko moich rodaków w Polsce, ale właściwie non-stop, przy każdym spotkaniu, czy z dziennikarzami, czy z przedstawicielami kongresu, czy amerykańskiej administracji, słyszałem komplementy pod adresem Polski. Wcześniej to bywało różnie. Za prezydentury Busha Polska miała dobre notowania wśród administracji, dlatego że Bush potrzebował Polski jako przeciwwagi dla tej zgniłej zachodniej Europy, która nie chciała poprzeć wojny w Iraku. My byliśmy filarem tej nowej Europy, jak mówili przedstawiciele amerykańskiej administracji. Za czasów Bidena, za czasów Obamy te relacje były poprawne, dobre, poprawne. Obama przyjeżdżał do Polski, polscy przywódcy przyjeżdżali tutaj. Za Trumpa relacje były bardzo dobre ze względu na bliskość ideologiczną Prawa i Sprawiedliwości i tego ruchu MAGA i obozu Donalda Trumpa, czy w kwestiach imigracji, czy w kwestiach w stosunku do Unii Europejskiej, więc ten sojusz był bardzo bliski. W przypadku administracji Bidena na początku były one trochę chłodne. Amerykanie czasami wytykali Polsce czy polskiemu rządowi kwestie praworządności, czy sprawę mediów. Natomiast w momencie, kiedy wybuchła wojna w Iraku, kiedy Polska stała się tym centrum przerzucania pomocy dla Ukrainy, kiedy przyjęła miliony uchodźców z Ukrainy, kiedy stała się bardzo solidnym sojusznikiem i partnerem Stanów Zjednoczonych, to właściwie negatywnych opinii, czy nawet sugestii jakichkolwiek, że coś jest nie tak z relacjami polsko-amerykańskimi, ja, przez, ja już nie słyszę.
Głos Ameryki w studiu Wirtualnej Polski. Szanowni Państwo, to jest niezwykła okazja, żeby zobaczyć, jak wygląda z trochę innej perspektywy, być może nawet od kulis sala konferencyjna Białego Domu, a w niej Marek Wałkuski, korespondent Polskiego Radia w Stanach Zjednoczonych. Dziękuję Ci za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.